Cześć, witajcie, z tej strony Dawid. Dzisiaj kolejny film z Age of History dwa. Wydaje mi się, że będzie to przedostatni odcinek z tej oto gry. Ze względu na to, że raczej w jeden odcinek Stanów nie podbijemy, ale w dwa już tak. Więc cóż, my w tym odcinku muszę na pewno porozkładać armię, żeby była. I <clears throat> rozpocząć chociaż jedną wojnę ze Stanami. Też nie chcę. Też mi się nie podoba ta opcja. Znaczy... No, jak trzeba, to trzeba, tak? Tak, pod sto pięćdziesiąt tysięcy tu wyślę. Tu jest dwieście tysięcy, to tutaj będzie dobrze. No Boże, co to za jednostki są niby? Gdzie wy macie najlepszą armię? Eee, ekonomia. Los Angeles. Mhm. <laughs> Okej, nie ma problemu. To ta ekonomia się sypnie. Dobra, to się rozleci ekonomia. To mogę zagwarantować. Los Angeles pół miliona. Okej. Jest pół miliona w Los Angeles. To zaraz tego nie będzie. No, pierwsza wojna to będzie raczej taka właśnie w tym stylu, wyniszczająca ekonomię. Ze względu na to, że Stany jednak są dość potężnym państwem. Tym bardziej z dobustowaną ekonomią. Ja tutaj rozkładam po czterdzieści tysięcy, co widzę, że już będzie za małą ilością. Więc muszę poukładać w niektórych miejscach zamki. Na przykład tu. Takie twierdze poustawiać. Bo niektóre miejsca są zbyt strategiczne i ważne, żeby zostały.
Te wyspy zaraz będziemy podbijać. No i te jeszcze prowincje tutaj. Dobra, wyrekrutuj w Seulu tam dwadzieścia jeden tysięcy. Dobra, dwadzieścia jeden tysięcy wyślę tutaj. I przeniosę te plus minus czterdzieści, no trzydzieści sześć. Dobra. Chyba wszystko. No, ale i tak muszę wyrekrutować <sighs> armię. Ponieważ, no, w Los Angeles muszę się wbić, a tam raczej nie będzie malutkich ilości wojsk. Raczej nie. Tylko pod sto pięćdziesiąt tysięcy. dwieście trzydzieści. Będzie dobrze. Uda się. Wierzymy w sukces. Dobra. jeden dwadzieścia pięć oni mają, my mamy jeden pięć, no to różnica. Ach, przepraszam, kichać mi się chciało i tak wyszło. Dobra. Wypowiadamy wojnę. Pierwszą. Pierwsza to pierwsza, tak. Zająłbym się tym czymś, co oni w wielu miejscach mają. I oczywiście desantem w to nasze cudowne, słoneczne Los Angeles. Takie jednostki, no. O. Myślałem, że nie będą pierwsi atakować. Dobra. Jest. Plądrujemy. Dobra, bo musi im się rozlecieć ekonomia. Nie mogę pozwolić na to, żeby Stanom się zachowały wszystkie ich świetne porządki. Tutaj przy okazji mogę się w was wbić.
I od dołu tam dwie prowincje. No. Ku. A, bo ja tab klikałem, przepraszam. Dobra. No i w sumie tylko tyle. Ja chcę pozajmować na razie ich wysepki. Chwila, moment, tam jest jeszcze jedna prowincja. A, jeszcze minąłem turę. Nie, to jest jedna prowincja, okej. Ale śmiesznie teren rozłożony. Gdzie macie mało? Bo widziałem gdzieś czternaście chyba tysięcy, czy mi się... Tak, mi, wydawało mi się, okej. Mhm. Dobra, no to coś takiego tylko podbiję. Los Angeles oczywiście plądrujemy dalej. Nie odpuszczamy. Z wami jeszcze poczekam. Dobra. O, zapomniałem splądrować właśnie. No. Na tym się skończy tutaj. Dół. Znaczy góra. Dołu chyba jeszcze nie podbijam, albo coś takiego w sumie mogę. No. Splądruję wam Los Angeles. I w sumie ja to Los Angeles od was zabiorę. A właśnie. A kto mi zabroni? To bez sensu plądruję. Chociaż dobra. To... Dobra, na razie rozmowy pokojowe. Żeby ogarnąć wszystko. Jest. Przy okazji Stany będą musiały większość swojej armii usunąć. Ze względu na to, że budżet im... Połowa budżetu im spadła.
Więc będą musieli przesunąć, jakby usunąć połowę swojej armii, bo teraz w Richmond mają najlepszą ekonomię. I nie licząc Richmond mają jeszcze Miami, które jest tu, i San Francisco. Później mają Hangaroe, które jest... Jezu, co to jest w ogóle? Dobra, to... Okej, widzę, że Amerykanie tutaj poważnie idą pod kątem jakichś porąbanych wysp. Gdzie to? Tu, no. Połowa, a druga połowa tutaj. No nieźle. Te trzysta... Ojejku, to jest trzysta tysięcy. Okej. Czego to jest w ogóle dwieście dziewięćdziesiąt? Weźcie się jakoś po ludzku porozkładajcie. Tutaj te dwadzieścia sześć. Tu pięćdziesiąt, kolejne pięćdziesiąt. dziesięć. trzydzieści trzy. trzydzieści dwa. trzynaście, aż zapomniałem z tego wszystkiego o Alasce. Widzicie, Amerykanie też. <laughs> To nieźle. No, ale troszeczkę się zmniejszyły Stany Zjednoczone. Tutaj takim ukroiło kawałek, doł im ukroiło. Ale niezauważalnie praktycznie. Pokażcie mi ich prowincje narodowe. Okej. Sześć tur. Jest. Wypowiadamy wojnę po raz drugi. Wbiję wam się w te wysepki. Wam w Hangaroe. I po dziewięćdziesiąt tysięcy. Okej. No z wami jeszcze poczekam w sumie. Tutaj od góry będę musiał. O tu na przykład. Okej. I ogólnie jeszcze informacyjnie mam, znaczy informacyjnie w sumie też chciałem się was zapytać, czy chcielibyście na przykład zobaczyć serię z Minecrafta. Nie powiem wam z czego, nie byłby to zwykły survival. Ale nie będę mówić z czego.
I się po prostu pytam, czy chcielibyście zobaczyć coś takiego. Bo jak tak, to będę ją nagrywać, bo mam nawet przygotowaną. A jak nie, to ja będę sobie samą taką for fun grać. Ci, co oglądają, to mogą komentarz napisać. Bo wiem, że jednak niektórzy oglądają. Więc jakby ktoś chciał zobaczyć Minecrafta u mnie, to napiszcie. Nagram. Tak, z wami czekam jeszcze, dobra, dobra. Ta, nie mają armii już. Jest, w jednym miejscu inwestowali tylko w ekonomię i tak to się skończyło im. Trzy prowincje. I tutaj jeszcze gdzieś, gdzie to jest? Porozwiązuję armię. I tak to jest ostatnia wojna. Znaczy ostatnia, ostatnia z państwem jakimś, tak? Gdzie jest jakaś armia? A, tylko w Ameryce Północnej. No tylko w Ameryce. No dobra, no. Z wami poczekam jeszcze. Um, dobra. W ten sposób muszę. Dobra. Tak, tak. Was dalej będę trzymać tutaj. Okej. Coś takiego i z tym jeszcze zaczekam. Z wami też poczekam. Te czterdzieści, te trzydzieści jest dobrze. Jeszcze Alaskę na szybko tutaj. Pięknie, ślicznie.
Po połowie. I co? Amerykanie tutaj jakąś malutką armię postawili. Ale to już nie to samo. Już stąd ostatnia część Alaski. I później tylko to. Chyba tylko. A jeszcze to i to. A. Gdzie tu mam najwyższą populację? Tutaj w tym, w Pekingu. No dobra. No to dobra, to w... Okej. A, bo to ta sama prowincja, okej. Jezu, tego nawet nie widać. Czego tu sto sześćdziesiąt osiem tysięcy płynie? Niech sobie płynie na razie. Nie wiem, po co was tu wysyłam w sumie. Tu jest San Francisco. No to muszę się do San Francisco wbić, bo dalej ma jakąś fajną ekonomię, że im sto tysięcy nie wadzi. Ile wam uwali, jak m-, wam podbije dwa? Dużo wam uwali, bardzo. Okej, to muszę. Okej. Mm. Tu do Baton Rouge się nie wbijam jeszcze. Tu jakieś trzy tysiące płynie. Uuu, do Sacramento. Albo dobra, do Baton Rouge też.
Nie lubię, jak ta kamera tak wyskakuje. Sobie. Tak o. Leci losowo. Okej. Okej. To wezmę z powrotem na tyle, bo tutaj sobie płynie trzy tysiące gdzieś i sto sześćdziesiąt osiem, co mnie wcale nie cieszy. Na tym sobie drugą wojnę, wojnę skończymy. Jak widzicie, Amerykanie mm, mocno ubolewają. No coś takiego trzeba. Te. Przyjęli trzydzieści trzy prowincje do asymilacji. No takie rozbiory, no ale... Kurczę, nie chce mi się bić jakoś z tymi stoma tysiącami. Znaczy ja bym ich pokonał na pewno, ale... Hmm, jest sens z tym czymś się bić. Przecież to jest taka armia, jak oni praktycznie ekonomię mają. Im znowu połowa spadła. No i co? Ja myślę, że Stany sobie dokończymy w kolejnym odcinku. Dajcie znać, co do tego Minecrafta. Ten film trochę krótszy będzie, wiem. Nagrywam go też dość późno. No i cóż, ja wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. W kolejnym filmie dokończymy sobie Stany Zjednoczone i przejmiemy w końcu świat. Więc ja wam jeszcze raz dziękuję. Życzę wam miłego wieczoru. No i cóż, pa pa.